Że można mieć i utrzymać dobry kontakt ze swoim byłym po związku lub po jakimś czasie, kolega, koleżanka, przyjaciel i tym podobne. Słuchaj, według mnie tak, ale wiem, że jest grupa ludzi, którzy uważa, że to niestosowne, żeby utrzymywać kontakt z byłymi. Niektórzy uważają to za red flag. Zależy też, jaki kontakt, jak się rozstaliście, ile byliście razem. Nie, wydaje mi się, że to nie jest taka, wiesz, jeżeli, nie wiem, ja na przykład byłam w związku z, nie wiem, kolegą z Radziszowa w szóstej klasie podstawówki i, nie wiem, napisałby do mnie po latach, co to u mnie, czy bym się spotkała, pewnie, żebym się z nim spotkała, nie? My co najwyżej wymieniliśmy buziaka na gadu-gadu, rozumiesz? To ten poziom. No dlatego mówię, że tutaj raczej uczucia by nie wróciły, nie? Poza tym nas to bardziej nasze mamy zeswatały, bo nasze mamy się lubiły i uznały, ale będzie fajnie, jak nasze dzieci by się spotykały, nie?
Czyś.
Więc nas tam pchnęły, że tak powiem, żebyśmy się spotykali, nie? Wozili nas do kina na przykład, żebyśmy se razem poszli na randkę i wiesz, i mamusie miały ohoho, ale słodziaczki, nie? Pamiętam, jak mi wysłał buziaczka na gadu-gadu i skakałam cały dzień z radości, bo stwierdziłam, o Boże, ale to poważny związek. No kurwa, to taki poziom. W ogóle niektórzy z was może nie wiedzą, jak wygląda buziaczek z gadu-gadu. Omg, ale nostalgia. Weszłam na stronę pomocy z gadu-gadu i zobaczyłam wszystkie te emotki. Tu jest buziaczek, ale nie jest animowany. Ale kurde, jakie to... Te to już były nowe emotki. Te, kwiatuszek, takie brawo. Tu masz animowane. O, ale to nie ten buziak. O, to ta. Cmok, to ta. Widzicie, jak on jest cute? No ale emotki na gadu-gadu to inny wymiar trochę. O, a to były uściski, takiego nie wysłał mi. To by było too much. Płaczę. O, to była bardzo popularna emotka. Płaczę. Taka cute emotka, że ten... Albo przytul. O, to też było takie na podryw. Przytul. O, Jupi też była fajna. Jupi. O, i głupek też się wysyłało. No takie to było, takie to było. Odblokowałeś mi nowy poziom nostalgii, ale sobie też, bo zupełnie zapomniałam, jak te emotki z gadu-gadu wyglądały. Tak się żyło 15 lat temu. No, ajajaj.
To bana wyrwał też streamer Patiro, który może mieć ostro przejebane poprzez oglądanie hotelu Paradise z playera.
Jeszcze nie piłam tu polewki.
Ty jesteś pojebany, Patiro?
Czemu?
Wiesz, jakie oni kary dają za oglądanie tych? Oni mnożą ci normalnie widzów razy dostęp.
O kur...
Nie wiem, czy tak jest. Nie wiem, czy tak jest. Ja się z tym nie spotkałam, ale wiem, że stacje telewizyjne, jak TVN, TVP, które mają takie swoje duże playery, jeżeli oglądasz ich materiały, które są za paywallem, to one bardzo lubią cię znaleźć. Player to TVN? No wiem, dlatego mówię, że duże stacje jak TVN czy TVP, bo TVP też ma swój player. Znaczy, wiesz, online'owo, nie? One lubią cię znaleźć. Także współczuję. Ej, dobra, muszę wam opowiedzieć jedną mega dziwną konwersację, jaką miałam dzisiaj z Kukę 2115. Otóż Kukę dzisiaj pół godziny po północy wysłał mi tak: quiz z wiedzy ogólnej. Po prostu żadnej innej wiadomości nie dostałam, nie? Quiz z wiedzy ogólnej. I było w tym quizie 12 pytań. Pytania pokroju. Ile dni ma dzień? I masz odpowiedzi ABCD. Jakie zwierzę żyje w wodzie? I odpowiedzi były słoń, rybka, ptak albo krowa. Jaka jest stolica Polski? Kraków, Warszawa, Gdańsk czy Wrocław? Co jedzą króliki? Mięso, marchewkę, chleb czy ser? I tak dalej, nie?
Ja tak patrzę, zalogowałam się dzisiaj na komputer w pracy i miałam odpalonego Discorda, no i patrzę na ten quiz i mówię, nie wiem o co chodzi, no ale dobra, rozwiążę, nie? No i rozwiązałam ten quiz, odpowiadając A, B, C, D i tak dalej, pytanie pierwsze i tam, która odpowiedź i tak dalej. Po czym Kukę wysyła mi prezent na Discordzie. Ja go odbieram i nawet nie wiem teraz, jak to ściągnąć, bo dostałam, nie wiem, jak to pokazać, o, odebrałam takie słuchawki na awatarze i pytam się go, co to? I kurwa od 11, kiedy mi to wysłał, nie odpisał mi ani słowem i ja nie wiem, o co chodzi. Normalnie wysłał quiz, odpowiedziałam, dostałam prezent i nie wiem, nie mam pojęcia. To była strasznie losowa interakcja. I mam teraz uwuśne słuchawki. Edytuj profil, kliknij i tam możesz offnąć. No dobra, no jak mam słuchawki, to będę w słuchawkach, nie? Ale wiecie, że to kosztuje pieniądze i to takie 20 zł na przykład, 30 zł? A niektóre z Arcane'a są te prezenty za 50 zł. Ja mam Jinx z Arcane kupioną. Przecież ona jest paskudna, ta Jinx. Jak mogłeś to kupić? A, dostałeś na urodziny prezent. A, to fajne.
Hits 3 KM przesyła 10.
Hejterka, przepraszam, ale a propos niezręcznych interakcji, jak byliśmy w niedzielę na śniadaniu, to pani nas pokierowała, że tam trzeba poczekać w kolejce. I tam siedziała jedna osoba w kolejce. I ja podeszłam i zapytałam, czy pan jest ostatni w kolejce? Ta osoba podniosła głowę i pokiwała głową, że tak. A ja zobaczyłam, że to była pani. I zapytałam, czy pani była ostatnia w kolejce? I ta osoba jeszcze raz pokiwała głową, że tak. Usiadłam dalej i umierałam. Umierałam wewnętrznie przez pół godziny. Nie mogłam się z tego otrząsnąć. Było mi tak niezręcznie, było mi tak głupio, tak przykro. Dlatego nie wychodzę z domu. Wiecie, jak ja mogłam zniszczyć samoocenę tej osobie, tej pani? Strasznie mi przykro z tego powodu, naprawdę. Dalej tego nie przeżyłam chyba do końca. Jest mi tak przykro, tak mi przykro. No nie mogłam przeprosić, no. Byłam zbyt zażenowana moim zachowaniem, a ta pani za chwilę wyszła. I zostałam z tym poczuciem zjebanym. Było mi tak przykro, tak niekomfortowo. Wiecie, że ja na przykład jak miałam, nie wiem, z 6-7 lat, powiedziałam mojej kuzynce, że ma krzywy nos. I ona po 20 latach zrobiła sobie operację nosa i powiedziała mi, że to przeze mnie, że jej kiedyś wtedy powiedziałam, że ma krzywy nos i z nią to siedziało przez 20 lat, ale ja wtedy nie wiedziałam. To żeby tak to ostatni w kolejce. Ale to była bardziej skomplikowana sytuacja, bo tam był taki parapet i ta pani już siedziała z kawą i z croissantem i się chciałam tylko zapytać, czy ona też czeka na stolik, ale zapytałam, myślałam, że to pan i zapytałam, czy pan czeka na stolik, ale to była pani. To jest ta sytuacja, która hantuje cię przed snem i przypomina ci i czujesz taki dyskomfort w mózgu. To ja czuję ten dyskomfort w mózgu. To było prawie tydzień temu i dalej o tym pamiętam i dalej to przeżywam. Jeszcze mi nie przeszło.
Sporo osób zwraca uwagę na to, że Twitch takimi ruchami coraz bardziej skłania użytkowników do przechodzenia do konkurencji, którą jest Kick, który oferuje o wiele większą wolność słowa.
Tak, tylko że to jest znowu drugi problem, że to jest trochę z deszczu pod rynnę, z maksymalnie jakby obwarowanej regulaminami zakazami platformy. Idziesz na platformę wolną Amerykankę, gdzie masz hazard, cycki, innego rodzaju content, który również dla reklamodawców nie jest dobry. Jak ja tłumaczę jakby reklamodawcom w pracy bardzo często, czym są reklamy na Twitchu, co tu można zrobić, jakie są regulaminy i tak dalej, to wielu z nich już jest przerażonych, że to jest na żywo, że tu się może wszystko wydarzyć i tak dalej, i tak dalej. A co dopiero jakby mieli tacy reklamodawcy wejść na Kika? To się, no k***a, nie może wydarzyć. Cycki, hazard i patologia.
Pani Katarzyna jest osobą z niepełnosprawnością. Kontrowersyjne mają być zbiórki organizowane przez Katarzynę. Zakłada kolejne i kolejne zbiórki na swoją osobę. I nie byłoby w tym nic problematycznego, gdyby nie fakt, że istnieją uzasadnione podejrzenia, że pieniądze ze zbiórek wydawane są nie na bieżące, nagłe potrzeby, tylko na przykład na luksusowe sprzęty AGD. Niedługo po zakończeniu jednej ze zbiórek w jej domu zaczęły pojawiać się bardzo drogie sprzęty marki Dyson, czy chociażby ekspres do kawy wart lekko kilka tysięcy złotych. Jej ówczesny mąż po prostu akurat znalazł na śmietniku, taki w idealnym stanie.
Kurczę, przypomina mi to jedną taką sytuację, kiedy w kościele darczyńca jakiś bezdomny zostawił samochody. Gdzie takie śmietniki pójdę poszukać? No, Mercedesy, tak, Mercedesy. 100% legit? Ja też jej wierzę. Wiecie co? Ja nigdy nie grzebałam w śmietnikach, więc nie wiem, co tam można znaleźć. Także nie mam powodu jej nie wierzyć. A mama zawsze powtarzała, idź wyrzucić śmieci. I mogłeś teraz ty mieć nowisieńki ekspres i Dysona, a ci się nie chciało wyrzucić śmieci i zajrzeć, co tam dobrego na ciebie czeka. Ta pani tutaj, albo jakieś wątpliwości wokół jej osoby są dokładnie powodem, dla którego a. Nie udostępniam zrzutek, w sensie zrzutek na portalu Zrzutka, tylko jeżeli już coś udostępniamy, to na Siepomaga, bo różnica między Siepomaga a zrzutką jest taka, że zrzutka nie weryfikuje, w sensie pieniądze idą do osoby, która założyła tę zrzutkę, a na Siepomaga pieniądze idą do konkretnej placówki medycznej, w której ma zostać zrobione to leczenie, ta pomoc, czy coś tam, co jest jakby założone. Wolę wspierać takie ogólnopolskie akcje, typu właśnie Grapaczka, Szlachetna Paczka. Widzę, że ta pomoc trafia faktycznie do osób, które tego potrzebują, tym bardziej, że te osoby jakby same piszą listy, czego potrzebują i otrzymują dokładnie te produkty, a czasami jeszcze z jakimś lekkim, mniejszym twistem. Tam sami możecie być darczyńcami na przykład takich paczek i uważam, że to jest dużo lepsza forma pomocy. Tym bardziej jak poczytacie te niektóre listy i zobaczycie, czego ci niektórzy ludzie potrzebują, to naprawdę niewiele trzeba. Nie będę ryczyć. Ale możecie wejść na Szlachetną Paczkę i znaleźć rodzinę w swojej okolicy, której możecie sprawić taki prezent z najbardziej potrzebnymi artykułami, rzeczami. Bardzo często starsi ludzie nie mają butów na zimę, czy dzieci na przykład nie mają zeszytu do szkoły i fajnie jest zrobić coś miłego na święta dla kogoś.
Problem jest olbrzymi i po COVID-zie Wzrost ludzi z tego typu problemami był o 20%.
No COVID wydaje mi się, że to straszne oro zrobił na psychice ludzi. Tak szczerze, wydaje mi się, że mega duży wpływ miała pandemia i ten lockdown cały na psychę ludzi. Dla mnie to nie było zbytnio różnicy. Ja to przeszłam bardzo, że tak powiem, obojętnie. Choć miałam też gorsze momenty załamania, ale to dlatego też, że się przeprowadziłam do innego miasta, no i bliska mi osoba niestety zmarła. I to się wszystko nałożyło łącznie z tym, że nie mogłam wychodzić z domu, nie widziałam się z innymi ludźmi. Aha, a Lewus pisze świetne czasy. Ty to masz timing, stary. Sorry, spoko. Spoko. No, ale właśnie wydaje mi się, że na większość ludzi takich normalnie, którzy byli tacy outgoingowi, nie tacy ekstrawertyczni, to że na nich straszną takie piętno wywarł ten COVID i dużo ludzi sobie, wydaje mi się, do dziś nie do końca ułożyło wszystko w głowie. Gdy się kończy studia, okazuje się, że życie nie jest takie kolorowe, nic się nie zgadza i nic nie łączy się w całość, jest ciężko. No, dostajesz takiego hita od życia, takiego puch, patrz jak to teraz wygląda. I dlatego wydaje mi się, że wszyscy dorośli mówią, że wróciliby do czasów szkolnych, że chętnie by wrócili do podstawówki, do gimnazjum, kiedy wiesz, jesteś takim beztroskim duchem jeszcze przed tym takim policzkiem od losu, z taką wake up call reality check i w ogóle, więc dużo, dużo osób tak ma po skończeniu szkoły, żeby się tam wróciło. A dla osób w nas, jak jesteśmy w szkole, wydaje nam się, że my mamy naprawdę mega ciężko. Tutaj zadania z przyrody, tu zadania z matematyki, tu trzeba zrobić prezentację na informatykę i jest tragedia, że dużo rzeczy do zrobienia na raz. I jeszcze tu chciałoby się wyjść z kolegami, a tu by się chciało pograć z kimś, a tu jeszcze zajęcie dodatkowe, a tu jeszcze dodatkowo angielski i jest dużo takich rzeczy i dzieciaki mają, myślą sobie, Boże, ale mam dużo rzeczy na głowie, nie? Ale to też okej, każdy wiek ma swoje problemy. No tak, tylko chodzi mi o to, że dlaczego te pokolenia się nie rozumieją, że dzieciakom się wydaje, że mają trudno, dorosłym się wydaje, że mają trudno i trawa jest zawsze bardziej zielona po drugiej stronie płotu, nie? Że będąc dorosłym chciałbyś być dzieckiem, bo będziesz znowu beztroski i tak dalej, będąc dzieckiem chciałbyś być dorosły, bo będziesz samodzielny, będziesz mógł robić co chcesz i nikt nie będzie ci mówił, co masz robić. To o to mi chodzi, że wiesz, wiadomo, że każdy ma swoje problemy i na każdym etapie naszego życia nam się wydaje, że mamy największe problemy i najbardziej, a inne problemy nasze życiowe schodzą na drugi plan i bagatelizujemy je, ale wtedy, kiedy je przeżywamy, stają się dla nas najważniejsze.
To, że dzieciaki uciekają do internetu, nie jest wcale takie złe, bo one w ten sposób bronią się przed światem.
Kurczę, trochę się tu nie zgodzę, bo ucieczka od prawdziwego życia do internetu też nie jest rozwiązaniem. Kiedyś musisz się zmierzyć z prawdziwym życiem i takie chwilowa ucieczka do internetu, zresztą internet też nie jest idealnym miejscem. Jeżeli mówimy o w prawdziwym życiu, nie wiem, narkotykach, alkoholu, przemocy i hazardzie, to w internecie też mamy hazard, też mamy przemoc. Może nie mamy narkotyków, ale sama dopamina generowana chociażby z TikToka czy z innych social mediów jest również uzależniająca. I nie powiedziałabym, że taka ucieczka z w internet i jest rozwiązaniem na takie rzeczy. Ciężko mi się zgodzić z tym panem tutaj. Zależy, o jakiej stronie internetu mówimy. No tak, ale on mówi, że życie to ćpanie. No to wybiera tą najgorszą stronę życia, nie? No to ja mówię, no to jest najgorsza strona internetu. No tak, Pink Yupi, ale tak samo kontakty z ludźmi możesz znaleźć tak samo w prawdziwym życiu, jak i możesz znaleźć w internecie. Tak samo złe rzeczy są w prawdziwym życiu, jak i są w internecie. Więc czasami ta ucieczka do internetu wyjdzie ci na dobre, a czasami zniszczy ci jeszcze bardziej, bo odzwyczaisz się od wychodzenia do ludzi, będziesz tworzył tylko relacje parasocjalne w internecie, albo co gorsza, oduczysz się od jakiegokolwiek kontaktu z drugim człowiekiem w prawdziwym życiu i nie będziesz w stanie nawiązać normalnej relacji już później. Rozumiem, że pod takie nisze jest łatwiej znaleźć jakieś osoby o wspólnych zainteresowaniach na grupkach czy coś, ale mi chodzi najbardziej o to, ja nie mówię, że nie wiem, osoba, jeżeli nie jest w stanie rozmawiać z kimś IRL, to nie powinna rozmawiać z ludźmi w internecie. Powinna, tylko mi chodzi o to, żeby nie okopywać się w tym internetowym życiu, wiesz, być przykutym do tego kompa 2.4 i tylko siedzieć na tym forum jednym i tam przebywać 24 na dobę, czy siedzieć tylko na tym jednym Discordzie i żeby to był twój jedyny kontakt z ludźmi przez długi czas. Rozumiem, że w trudnym momencie to może ci pomóc, ale to powinien być krok, a nie ostateczna ścieżka. O to mi chodzi cały czas. Ja myślę, że wiele osób, z którymi w ogóle kiedykolwiek rozmawiałam na Discordzie, że przyszły na Discorda, bo miały gorszy czas. Ja tak uważam na 90%. I wiem też, że wiele osób chodzących na siatkówkę, to dla nich to było dosyć przełomowe wydarzenie, żeby wyjść na siatkówkę i spotkać się z ludźmi wtedy w prawdziwym życiu. Ale właśnie o to chodzi, że Discord to był krok, następnym krokiem była siatkówka, a teraz oni już normalnie wychodzą ze znajomymi, idą dalej w świat i jakby wyszli z tego, no nie? Że przebrnęli przez ten proces, bo to jest proces, a nie droga docelowa. Mi o to chodzi. Ja w sumie miałam tak, że jak byłam nastolatką, to takie przyjaźnie internetowe mnie uratowały, ale zgadzam się z tobą, bo całkowite zatracenie w necie to jest szkodliwe. No właśnie o tym mówię, że jako krok to jest bardzo dobre. Kiedy akurat, wiesz, w swoim środowisku nie masz osoby, której się możesz zwierzyć. Czasami łatwiej jest znaleźć osobę w internecie, która gdzieś ci pomoże, która cię wysłucha, spędzi z tobą czas, pogracie se razem, nie wiem, w Lola, pogadacie parę razy. Chodzi tylko o to, żeby nie uczepić się tego internetowego życia i nie iść dalej. Tylko właśnie, żeby to był krok, a nie już meta. Miałaś kiedyś coś takiego na rozmowie o dealu, że gostek kazał ci udawać reakcję? Nie, nie miałam nigdy czegoś takiego. Ja zawsze w dealach mówię, że najpierw muszę przetestować produkt, jeżeli go nie znam. Najchętniej podejmuję współpracę z firmami, które znam. Jeżeli przyszłoby do mnie Kinder Bueno, to bym powiedziała: oczywiście, że was zareklamuję. Jeżeli przyszłoby do mnie, nie wiem, Daffy, to bym powiedziała: tak, dzięki wam przestałam wydawać setki tysięcy złotych i zanieczyszczać planetę plastikiem, bo teraz piję wodę z czajniczka i jest dużo ekologiczniej, taniej i lepiej. Dziękuję wam za to, Daffy. Mogłabym. Filtr do wody to jest taki game changer. Ej, to jest w chuj game changer, naprawdę. Nawet Remek długo się bardzo wzbraniał przed tym, żeby nie pić wody z filtra. Wiecie, że z takiego czajniczka. A Teraz jak już nie musi nosić, wiecie, 6 litrów, 12 litrów wody ze sklepu, to się przekonał i teraz już normalnie pije wodę z tego. Ja tam wolę z kranu. Ja bym się trochę cykała. Ja wolę nosić wodę ze sklepu. Wiesz, ile kosztował taki czajniczek? 40 zł. Mnie ten kosztował 40 zł. Taki model sobie wybrałam. To jest dużo tańsza opcja, a dodatkowo ja uważam, że bardziej ekologiczna, bo mniej plastiku. Ile produkujesz butelek plastikowych wody, której pijesz codziennie? Musisz codziennie wypić 2 litry wody. To jest przynajmniej jedna taka duża butelka i trochę. Codziennie. Nie pijcie wcale wody. Nie no, pijcie wodę. Tylko jeżeli macie opcję, w sensie macie z kranu zdatną wodę do picia, bo nie zawsze jest taka zalecana woda do picia z kranu, ale tym bardziej jak czasami mieszkacie na wsi, my mieliśmy czasami tak, że wodę ze studni na przykład mieliśmy czasami parę dni w kranach, no to musieliśmy przygotować tą wodę, no nie? Czy ona się nie nadawała do picia, tak od razu. Więc jeżeli masz zdatną wodę do picia, to sobie kup czajniczek. Uważam, że to jest spory game changer i ja polecam, mimo że mi nie płacą. Totalnie nie umiem pić wody. Ja też nie umiałam pić wody. Bardzo długo nie umiałam pić wody. I jeżeli nie umiesz pić wody, to rób sobie wodę z cytryną. Możesz sobie robić wodę z jakimiś ulubionymi owocami sobie dodawać. Lepiej ci się będzie wtedy piło. A ja zaczynałam picie wody od picia wody cytrynowej. Tej takiej Żywiec Zdrój była taka cytrynowa woda. To dopiero od takiej wody zaczęłam picie wody.